Lecha Kaczyńskiego zaatakowano prezydenta. Nie będę tutaj się rozwodził, bo wszyscy wiemy, jakimi metodami to stosowano, nie cofając się przed łamaniem konstytucji. Ale zaatakowano także Najwyższą Izbę Kontroli, ograniczając jej uprawnienia i wprowadzając możliwość oddziaływania na nią rządzących. Zaatakowano C B A, dokładnie je przejęto i w ogóle zmieniono jego realne funkcje, przy okazji przez łamiąc prawo. W bardzo paradoksalny sposób, bo pozornie tracąc kontrolę nad tym, w istocie sprowadzono prokuraturę do organu, który teoretycznie na poziomie prawnym przed nikim nie odpowiada, a faktycznie zostaje w istocie upart-, upartyjniony. Zaatakowano, chociaż jak na razie widać, że bez specjalnych skutków, także I P N. Tu się nie udało, ale zamysł był bardzo wyraźny, bo to też jest swego rodzaju instytucja kontroli. To jest kontrola wstecz, kontrola historyczna, ale też kontrola. Powtarzam, może się mylę, może jestem zbytnim optymistą, ale w tym wypadku to się nie udało. Zaatakowano nawet taką instytucję jak Główny Urząd Statystyczny, bo to też, proszę Państwa, jest swego rodzaju instytucja kontrolna. Ona podaje wiadomości, które mówią, jak w państwie jest, jak się rozwija gospodarka, jak wyglądają różne dziedziny. Tutaj pod różnego rodzaju pretekstami zmieniono kierownictwo, można przypuścić, że najbardziej sobie sprzyjające. No, skorzystano także z katastrofy smoleńskiej po to, żeby opanować swoimi ludźmi takie instytucje jak Bank Narodowy, Rzecznik Praw Obywatelskich. Z innych względów, ze względu na upływ kadencji dokonano zmiany w Trybunale Konstytucyjnym i na jego czele postawiono człowieka, który jest związany, ma afiliację z P O, to nie ulega jakichkolwiek wątpliwości. Nie chcemy niczego z góry rozstrzygać, nie wiemy, jak się będzie zachowywał, ale jest to poza sporem, że jest to człowiek związany bezpośrednio z Platformą Obywatelską. I to jest ten wymiar instytucjonalny. Ale, proszę Państwa, mamy także wyłączenie innego niesłychanie ważnego mechanizmu kontroli. To jest mechanizm kontroli medialnej.
W głównym nurcie mediów, w gruncie rzeczy poważnej, ostrej, takiej zagrażającej krytyki Platformy Obywatelskiej nie ma. Takim znakomitym przykładem jest afera hazardowa. Wtedy początkowo jeszcze najwyraźniej no, nie było jakichś mechanizmów kontrolujących i media zaatakowały. Media zaatakowały, to zresztą natychmiast doprowadziło do spadku poparcia dla Platformy Obywatelskiej i dosłownie w ciągu kilku dni to całkowicie zmieniono. Media głównego nurtu uznały, że winnym jest Kamiński, agent Tomek, krótko mówiąc, że nie złodzieje są winni, tylko policjanci, którzy złapali. No tak, proszę Państwa, taki był sens, taki był, proszę Państwa, sens tego, co zrobiono. No, drogą do tego było opanowanie pełne telewizji publicznej, czyli wyłączenie tu jakiegokolwiek pluralizmu, wyrzucenie z pracy, jak za stanu wojennego, wielu wybitnych dziennikarzy. Mamy tu więc do czynienia z nową sytuacją i powtarzam, tylko media o niższym nakładzie i mniejszym oddziaływaniu dzisiaj krytykują w sposób efektywny, nie cofając się przed przedstawieniem faktów kompromitujących nasze władze. To też jest całkowicie sprzeczne z regułami demokracji. Nie ma demokracji, jeżeli przynajmniej duża część mediów nie krytykuje władzy, nie powiadamia społeczeństwa o tym, co jest złe, jakie są mankamenty władzy. I to jest, proszę Państwa, razem pewien syndrom. Pewien syndrom, który sprowadza się do tego. Fundamentalny dla demokracji mechanizm kontroli nad władzą dzisiaj jest w ogromnej mierze ograniczony. Ja nie chcę powiedzieć, że on już w ogóle nie działa, ale działa bardzo, ale to bardzo słabo. Ta władza może sobie pozwolić na wiele rzeczy, na które żadna władza demokratyczna by sobie pozwolić nie mogła. Ta władza przeszła przez wiele kryzysów, przez które nie przeszłaby żadna władza w normalnie funkcjonującym demokratycznym państwie. Teraz, proszę Państwa, kilka bardzo skrótowych słów na temat polityki zagranicznej, bo polityka zagraniczna, wbrew temu, co mogłoby się wydawać, w tym wypadku jest mocno związana z polityką wewnętrzną. Jeżeli zapytać o jej główny cel, albo jak to uczeni czasem mówią, o jej racjonalność, to ona jest w gruncie rzeczy podobna. Chodzi o podtrzymanie istniejącego układu społecznego w Polsce.
Ktoś powie dlaczego? Odpowiadam. W Polsce istnieje potężne lobby naszych sąsiadów. Jeżeli ktoś wchodzi z nimi w konflikt, to z całą pewnością stabilizacja tego rodzaju władzy, tego rodzaju ośrodka dyspozycji politycznej jest słabsza, bo powtarzam, jest w trudnym dla siebie konflikcie. Ta władza takiego konfliktu zdecydowanie chce uniknąć i w związku z tym na tych dwóch głównych azymutach, no jed, dwóch z trzech głównych azymutów naszej polityki prowadzi politykę, prowadzi działalność polegającą na nieustannych ustępstwach. Ja nie będę tutaj przedstawiał ewidencji porażek w relacjach z Niemcami, w relacjach z Rosją, ale można powiedzieć, że poza osobistym sukcesem pana Tuska, to znaczy Nagroda Karola Wielkiego, to, to nie uzyskał nic, a Niemcy w tej chwili nie tylko na przykład wybudowali rurociąg, ale jeszcze do tego blokują nasze porty. I nic się w gruncie rzeczy nie robi. No, w relacjach z Rosją takim symptomem tego, jakie te relacje są, jest to wszystko, co dzieje się wokół katastrofy smoleńskiej. Ale można by tutaj oczywiście wliczać wiele innych elementów. Mamy do czynienia z jednostronnymi ustępstwami i to niekiedy bardzo daleko idącymi. Dzieją się nawet rzeczy niesłychane, takie jak spotkanie polskich ambasadorów z rosyjskim ministrem spraw zagranicznych, czy udział generała Petruszewa, szefa Biura Bezpieczeństwa Kremla podczas uroczystości rocznicowych Biura Bezpieczeństwa Narodowego w Polsce. No, to są już rzeczy o takim szczególnym wymiarze symbolicznym, pokazującym, że Polska jest dzisiaj w jakimś innym miejscu niż była jeszcze niedawno temu. Relacje z Unią Europejską dla Polski niesłychanie wręcz ważne. Zrezygnowano, przynajmniej w pierwszej fazie, bo w tej chwili trwa spór, być może nawet w obozie rządzącym. Ja bym nie przesadzał z tym, że ten spór jest tak poważny, jak choćby dzisiaj pisze rzeczy, wczoraj pisze Rzeczypospolita, ale trwa spór dotyczący zmian w Konstytucji, które mają nas nieco zabezpieczyć przed zbyt daleką ingerencją Unii Europejskiej. Ale w każdym razie dotychczas tego rodzaju zabezpieczeń nie wprowadzono, natomiast ze strony Unii Europejskiej nie uzyskano tak naprawdę nic.
A to, co się stało, zagraża naszym podstawowym interesom. Na czele trzeba tu wymienić pakiet klimatyczny, który jeśli rzeczywiście zostanie wprowadzony, to będzie to oznaczało spadek naszego wzrostu rocznego około dwa procent. To jest naprawdę bardzo dużo. Różne inne dyrektywy, z których wymienię na przykład takie, które doprowadzą do tego, że koszt metra kwadratowego mieszkania budowanego w Polsce wzrośnie trzykrotnie. Ono będzie bardzo energooszczędne, bardzo ekologiczne, tylko trzy razy droższe. No już w tej chwili budownictwo mieszkaniowe w Polsce jest po prostu mikroskopijne i przeciętny człowiek w ogóle nie ma tutaj na co liczyć. No więc to są rzeczy z punktu widzenia naszego interesu narodowego zupełnie zabójcze. Jeżeli chodzi o nasze awanse, no proszę Państwa, było wiadomo, że w nowym rozdaniu Polska musi coś dostać, bo jest największym krajem z tych nowo przyjętych, więc coś dostać musimy. Co żeśmy dostali? Pół kadencji dla pana Buzka, funkcji bardzo prestiżowej, ale pozbawionej wpływów. No jeżeli pan przewodniczący, pan premier Buzek mówi, że on nie może nawet zdecydować, jakie napisy będą pod mm, wystawą e, w Parlamencie Europejskim, że to inni za niego decydują, no to się przyznaje do tego, że w gruncie rzeczy jest człowiekiem dla ozdoby.
Program Prawa i Sprawiedliwości przed wyborami to program sprzed dwóch lat, informował Jarosław Kaczyński, wzbogacony o dwa generalne uzupełnienia. Pierwsze, Polska musi być Polską demokratyczną, samorządną, a także suwerenną. Drugie, druga sprawa to przeciwstawienie się kryzysowi, który przyszedł z zewnątrz.